Dzień dobry kochani, witamy się z wami w kolejnym vlogu na naszym kanale. I jak patrzę na tą pogodę, co się dzieje za oknem, to nie mam ochoty dosłownie wychodzić nigdzie, ale z racji tego, że dzisiaj lecę do fryzjera ogarnąć to, co tu się dzieje. Widzicie te moje przody? Zawsze przody robię jaśniejsze i wtedy widać największy odrost. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, jakby tutaj te przody są dopiero rozjaśnione od połowy, czyli to znaczy, że tyle urosły mi włosy, więc to dobrze, ale z odrostami chodzić nie lubię, więc w końcu jadę je zażegnać. Bycie blondynką w tym jest najgorsze właśnie, że jeżeli rozjaśniacie włosy, to ten odrost pojawia się co chwila. Co chwila i co chwilę trzeba robić to samo, a ja jadę dzisiaj do nowego miejsca, także zobaczymy, co oni wyczarują dzisiaj na mojej głowie. Nie mogę się doczekać. Takie świeże włosy rekompensują nawet to, co widzę przed sobą za oknem. Czy ty zobaczysz dzisiaj różnicę w moich włosach, czy jak zwykle tego nie zobaczysz?
Będę pamiętał, że byłaś u fryzjera.
I wtedy się będziesz zachwycał, jak wrócę, mimo że we mnie różnicy nie będziesz widział. <laughs> Typowy chłopak.
Teraz się zawożę, potem cię pewnie odwiozę. Chyba to jest w sumie blisko, to może potem wrócisz taksóweczką. To będę pamiętał właśnie, że byłaś u fryzjera.
Nie wracam taksówką, przyjedź po mnie i jedziemy odebrać naszą kliszę, wywołane zdjęcia, bo dzisiaj dostaliśmy SMS-a przecież.
To co z urodzin robiliśmy foteczki?
Tak, w końcu, po takim czasie mamy wywołane zdjęcia.
Dobra, dobra. Ale bardzo długo wywołują to, bo to minęło blisko miesiąc czasu.
No on ci mówił wtedy chyba, że 3 tygodnie około i powiedział, że ale będzie szybciej, ale nie było szybciej. 3 tygodnie jak nic minęły od tego czasu, ale nie mogę się doczekać tych zdjęć, także od razu po fryzjerze tam pojedziemy, dobra?
Okej. No. Dobra, i doczepimy sobie do naszej tablicy, która jest w studio i będzie tak ładnie, rodzinnie.
Dobra, umowa stoi. I jestem na miejscu. Dzisiaj o moje włoski zadba Forma Hair Design, także wchodzimy i zobaczymy, co się będzie działo. Mega się jaram, zawsze mnie włosy nowe cieszą.
Ania właśnie wróciła z boksu i ja jej zrobiłem przepyszne śniadanko. Na
Takie pyszności tutaj na mnie czekały.
nią czekało, także jestem ideałem mężczyzny. I moi drodzy, powiedzmy, powiedzmy, coś by się znalazło nie tak.
No powiedzmy, powiedzmy.
Natomiast dzisiaj rano wstaliśmy, byliśmy też na badaniach i wyobraźcie sobie, że zastał nas śnieg. I ja byłem tym faktem przerażony, ale na szczęście tego śniegu nie było dużo, bo nie wymieniłem opon. Na opony zimowe dopiero idę za tydzień na wymianę, dlatego trochę się bałem, ale jak potem widziałem, że jest kilka stopni na plusie, to jednak te nerwy mi przeszły. A jako że zaraz wybywamy z domu, to chodźcie i przygotujemy razem maczę. Będę ją robił sam po raz pierwszy, bo cały czas ją Ania robi tak naprawdę, dlatego zobaczymy, czy wyjdzie mi taka dobra jak jej.
Sobie życzysz miodzik, bo widzę, że zrobiłeś matchę. Jestem ciekawa, jak ci wyszła.
No właśnie, zobaczymy zaraz, czy miodu chcę.
Chcesz?
Chyba nie, wypiję.
Chyba ja też nie tym razem.
Ale masz za to brownie.
Tak, dlatego nie daję miodu. Gdyby nie brownie, to bym dodała miód, bo wtedy po prostu jest słodsza i lepsza, nie jest taka gorzka, ale ogólnie ta matcha jest mega super. Później spróbujemy jeszcze z Oro matcha i sobie porównamy, która lepsza, więc damy Wam znaka, jak macie ochotę też sobie robić takie napoje w domku.
Tak.
A ja dzisiaj, właśnie chciałam Ci powiedzieć, że dzisiaj jedziemy do Arkadii odebrać kliszę, w sensie wywołanie kliszy i idziemy do Homli po te kubeczki.
Niestety, niestety nie mamy kubeczków do maczy. Ale widziałem ładne w Homli. Tak. Proszę.
I ja chcę jeden kubeczek taki w kształcie choinki.
Okej. Bo w tych nieładnie wygląda.
Mega są te szklanki i do matchy będą wyglądać jak choinka po prostu.
My zawsze pijemy maczę z mlekiem, znaczy zawsze, od 3 dni. Pijemy z mlekiem waniliowym i najlepsze jest mleko waniliowe Alpro i generalnie roślinne, tak, sojowe.
I to jest to mleko roślinne, żeby nie było, że zwykłe.
I generalnie to mleko nawet do kawy jest po prostu, to jest game changer, a już nie mówiąc o maczy, dlatego zdrówko i zobaczmy.
Siup w ten głupi dziób. Już piłam wcześniej, bardzo dobrze ci wyszło.
Spoko, spoko, tylko, aż moje jest mega mocne, a dałem tyle samo.
Tylko trochę bardzo delikatne. No jest delikatne.
Ale niestety nie było ostatnio Alpro i wziąłem zamiennik Alpro i nie smakuje tak dobrze jak właśnie.
Nie jest takie intensywne jak wanilia, nie?
Nie jest takie intensywne, si, ale jest mega dobre. Zdrówko. Wpadliśmy odebrać nasze odbitki. Jesteś zadowolona?
Już nie mogę doczekać, jak je otworzę, ale zrobimy prezentację w domu dopiero.
Dobra, ale na pewno nie ma całości kliszy, bo zapłaciliśmy mniej niż oczekiwaliśmy.
Tak, ale no właśnie jestem ciekawa, po ile w sumie wychodzi jedna odbitka. My zapłaciliśmy niecałe 80 zł, a wydaje mi się, że normalnie było 130, więc bardzo dużo kliszy nam zostało w takim razie.
Si.
I po prostu ją straciliśmy.
Byłem pewny, że z chłopakami ją wykorzystam do końca, ale nie udało się. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę.
Ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. <laughs>
Wpadliśmy do Homli i odnośnie maczy, tutaj macie zestaw za 179 zł. Tylko my kupowaliśmy za ile było?
To nie, to było za 200 i mamy taką miseczkę i to, ale mamy maczę, ale nie mamy tej łyżeczki, która by się przydała i nie mamy tego, więc, a to jest w ogóle bardzo ładne i ta miska podobna do naszej.
Za 200, ale razem z maczą. Mhm. Nie łyżeczki, tak. Nawet komuś na prezent zrobić, to jak coś, to daję wam prezentownik.
No.
Są szklanki, które chcieliśmy. To ja je pierwsze zobaczyłem jak coś.
Bo ja chciałam takie choinki, ale te choinki na żywo wyglądają źle, na stronie wyglądały ładnie.
O to ci chodzi, tak?
Nie no, choinka to co było na wejściu.
A, choinka, okej, dobra.
Więc weźmiemy te, a tu się latte zmieści?
Ja je wyczaiłem u Matiego, także Mati, pozdrawiam cię, na Insta i powiedział właśnie, że są w Homli i są ostatnie 4 szklanki, także polecam je wziąć.
No ja bierzemy 4, tak.
Tak?
Tylko mówię, czy się latte do nich zmieści, ale powinno się zmieścić, co nie?
Powinno. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Powinno. Do maczy chyba akurat, bo ta szklanka, w której robimy maczy, jest podobna wielkościowo raczej.
Ta filiżanka. To bierzemy 4, poproszę. Już tyle pięknych, świątecznych dekoracji, że nie mogę się doczekać vlogmasa i zakupów świątecznych.
Już niedługo. A ja mam coś dla ciebie. My kupiliśmy szklaneczki, a dla ciebie kupiliśmy zabawkę. Proszę.
Kolejną do kolekcji.
Kolejna do kolekcji. <laughs> A on lubi te szeleszczące bardzo. Także
Tak, ja zawsze jak takie dziecko się cieszę z tych nowych zabawek.
ta ulica nigdy nie przestanie mnie zachwycać. Ulica Próżna w Warszawie. Jeśli tu mieszkacie, czy tutaj przyjeżdżacie, to polecam wam tutaj przybyć i podziwiać Plac Grzybowski. Zaraz coś panu znajdę za to miejsce parkingowe.
Oj, przydałoby się.
Przydałoby się, co nie? Zaraz coś ogarniemy. O! Na pewno mam dla pana z dwa cukierki, które tutaj znalazłem na osłodę życia.
O, przydadzą się też.
I tutaj jakieś drobniaczki, także proszę.
O, pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo. <laughs> Do widzenia.
Ale naprawdę, to jest ładniejsze jak samochód.
Tak, ładniejsze? No, wie pan, no sprzęt.
Znaczy, może i bardziej przydatne.
Tak, to na pewno. Jakbym miał wybrać kamera czy auto, to pewnie bym wybrał kamerę. <laughs>
Nie, bo to jest i pamiątka i tego wszystko można zrobić.
Tak.
A samochód to można kupić, czy rowerem jechać, czy na piechotę.
No pewnie, że tak. 3 metrem, oczywiście. Dziękuję bardzo.
Także to jest ładniejsze jak samochód.
Do widzenia. Zawsze dla tych panów od miejsc parkingowych, którzy trzymają czy pokazują, że jest wolne, to staram się coś rzucić i pamiętam, to było całkiem niedawno, jak miałem z jakiejś tam podróży 5 euro w schowku i dałem 5 euro temu panu, to po prostu on był tak w niebo wzięty, tak mi dziękował. I jestem też tego zdania, że nigdy nie wiadomo, co takiemu człowiekowi się przydarzyło w życiu. I tutaj też nie warto oceniać ludzi po okładce, a ci panowie są zawsze zazwyczaj mili. Ten był przemiły, dlatego jeszcze uciąłem z nim małą konwersację. On się uczył na Zenitach, aparat Zenit. Ja Zenitów nie wiem, nie pamiętam w ogóle, nie znam takiej nazwy. I mówił, że na tym się uczył. No, także przynajmniej się też człowiek dowie kilku nowych rzeczy od takich ludzi. <laughs>
Czy to jest rogal, o którym ci wczoraj wspominałam?
To jest twój rogal, o którym wczoraj wspominałaś, także proszę, w ramach twoich badań za to, że jesteś dzielna.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
To jest kochana, zobacz, co ja mam dla ciebie.
No właśnie widzę, że coś tutaj przyszło.
Mamy zestaw herbat na całą zimę, mamy kubek od Liptona, soczek malinowy, taki jakiś chyba lepszy niż ten, co my mamy aktualnie.
A co to jest? Okej.
Imbir, pomarańcza, cytryna, tyle herbatek, miód jest, także...
Super. Przyda się to. Ja teraz twoja mama przyjeżdża, to będziemy pić.
Dobrze. Jakiś czas temu pokazywałam Wam, że zamówiłam takie bambusowe miski dla Kolbiego, tylko tamten rozmiar był dużo, dużo za duży. I stwierdziłam, że po prostu tamte zwrócę i wymienię je na mniejsze, ale niestety u tego sprzedawcy, gdzie kupowałam, to chyba zamówiłam na Allegro, nie było tego rozmiaru mniejszego, więc zamówiłam z dwóch stronek, gdzie po prostu znalazłam mniejsze i dzisiaj przyszła ta miska do wody i ona prezentuje się tak, ogólnie jest bardzo ładna, jest w bardzo ładnym kolorze, jest taka bambusowa, ma ten antypoślizg, więc fajnie, a jutro z tego co wiem ma przyjść ta do jedzenia z takim spowalniaczem, właśnie też ten rozmiar mniejszy i wydaje mi się, że ten teraz rozmiar będzie idealny. Muszę jeszcze zmienić mu matę pod te miski, bo on ma już taką starą, więc może nawet dzisiaj podjadę, kupię mu gdzieś taką matę, żeby po prostu miał to swoje miejsce do jedzenia, czyściutkie, nowiutkie, ale miska jest bardzo ładna.
Jaka jest druga?
No, zamawiałam z dwóch sklepów i jutro przyjdzie to druga.
Aha, okej. Myślałem, że dwie odebrałem. No to ta jest już lepsza.
No nie.
Lepiej to wygląda.
A ładna, prawda? Taka w moim stylu, beżowiutka.
Tak, będziesz sobie robić zdjęcia na Instagram z tą miską.
<laughs> Dzięki. Powiem Wam, że coś z naszą kliszą poszło nie tak. A mianowicie wywołane zostały tylko i wyłącznie zdjęcia z urodzin, a my po urodzinach robiliśmy tych zdjęć jeszcze sporo. Wiem, że Michael był na śniadaniu z chłopakami, robił sobie z nimi zdjęcia, robiliśmy jeszcze jakieś zdjęcia w domu, żeby tą kliszę jakby całą uzupełnić. I dlatego wyszło tak mało za te zdjęcia, bo my zapłaciliśmy chyba 77 zł, a pełna klisza kosztuje około 120-130. No i teraz wynika właśnie to z tego, że ta klisza jakby nie była uzupełniona, więc ja nie wiem, czy ten aparat jest taki trochę popsuty, czy co się stało, czy może jakoś przerwaliśmy tą kliszę, nie mam pojęcia, nie znam się totalnie na tym, ale chociaż fotki z urodzin pamiątkowe są. I takie zdjęcia w ogóle jest to mega fajna pamiątka i chyba musimy sobie więcej z Michaelem zdjęć wywoływać, jakieś kupić albumy i takie rzeczy trzymać na pamiątkę, bo wiecie, zawsze się to trzyma w tych laptopach, w telefonach, ale jeżeli kiedykolwiek nam to zginie, to po prostu nie będziemy mieli nic, więc jestem jak najbardziej za tym, żeby te zdjęcia wywoływać. Chciałabym je bardziej w takim formacie instaxowym. Nie wiem, czy można to zmienić przy wywoływaniu zdjęć z kliszy, ale na pewno zdjęcia z telefonu wywołam sobie w takich po prostu mniejszych jakby kwadracikach. Bardziej mi się to po prostu podoba wizualnie. Te są takie zwykłe, no ale na pewno fajna pamiątka. Tutaj mój braciszek, który właśnie miał urodziny. Nasze zdjęcia z Piotrusiem na pamiątkę są. Oczywiście musiał się też znaleźć Kolbuś Dzień dobry Adrian, Adrian też na urodzinkach był, więc mega, mega fajnie to wyszło, że chociaż tych zdjęć nie straciliśmy tak jak reszty i na pewno będzie się miło wracać do tego dnia patrząc na to. Jak wywołujecie takie zdjęcia właśnie z aparatu analogowego, to dostajecie też zdjęcia z płytką i tam jest jeszcze taki kod, który można po prostu sobie ściągnąć na telefon, także ja już na telefonie też te fotki mam, no ale mega, mega się jaram, że się z tym udało. Proszę bardzo, tutaj moich dwóch przystojnych braciszków. I my mamy tą naszą tablicę w biurze, gdzie właśnie te fotki miały zawisnąć, ale no zobaczcie, na pewno dużo, dużo fajniej wyglądają te zdjęcia instaxowe i mi się podobają nawet właśnie te większe. Nie wiem, czy te to są największy rozmiar, ten to jest taki najmniejszy Instax, ale tutaj właśnie z Douglasa mamy, od Douglasa mamy zdjęcia takim Instaxem robione i to mi się chyba podoba najbardziej. No ale na pamiątkę na pewno coś tutaj również się pojawi. A ja, tak jak Wam obiecałam, oczywiście słowa dotrzymuję. W związku z porządkami w mojej toaletce i po prostu, żeby posegregować wszystkie kosmetyki i wszystko, co po prostu zalega na tych półkach i w kartonach, tak powiedziałam Wam, że coś również dostaniecie Wy ode mnie, jako takie mini prezenty świąteczne i tak jak mówię, słowa dotrzymuję. Właśnie robiłam porządki w toaletce, już jakby mam te rzeczy troszeczkę posortowane bardziej niż były. Jadę za chwilkę do galerii, gdzie kupię pudełka i po prostu w tych pudełkach już Wam wszystko fajnie ułożę. Będzie to czekało dla Was. Także jeżeli chcecie zgarnąć taką paczuszkę mini świąteczną ode mnie, to komentujcie ten film i po prostu 3 osoby, bo tyle paczek zorganizowałam, 3 osoby wybiorę i jak najszybciej Wam to wyślę. A z racji tego, że na weekend przyjechała moja mama i moja siostra, to mój kucharz stwierdził, że zrobi grecką kolację. Obiecywałeś mojej mamie to od jakichś 3 lat. Jesteśmy 4 lata ze sobą i przez 3 lata zawsze mówili, że coś ugotujesz i jeszcze nigdy nic nie ugotowałeś, więc mam nadzieję, że dzisiaj się popiszesz.
Bo zawsze jak jedziemy do twojej mamy, to twoja mama ma tyle dobroci dla nas, że nie mogę niczego innego więcej gotować, bo tam jest po prostu tyle rzeczy do jedzenia. I teraz też nam przygotował przecież i szarlotkę, i pierogi, ale zmusiłem się, powiedziałem: mamusiu, ty dzisiaj nie robisz, siedzisz, odpoczywasz pod kocem, a ja w kuchni będę robił same dobre rzeczy.
I pierożki.
<laughs> Tak, tak, tylko ja teraz robię gemista, czyli te warzywa faszerowane robię z mięsem.
I to chyba pokazywaliśmy kiedyś na vlogu, jak to robiłeś, co nie? O, ja z mięsem tą wersję z mięsem bardziej lubię.
Tak, nie wiem, czy robiłem z mięsem, wiem, że robiłem tą bezmięsną i to chyba kilkukrotnie. I teraz robię totalnie z innego przepisu i nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale wierzę, że tak, bo to się robi trochę podobnie.
A już tam kolorowe widzę, fajne! Nie mogę się doczekać, jestem taka głodna, a to będzie trwało i trwało.
Ja też. A to jest bardzo czasochłonne, miałaś mi pomóc.
Mogę ci pomóc.
A teraz to już wiesz.
A na deserek czeka szarlotka, którą oczywiście już musiałam trochę poskubać.
Ja zjadłem na śniadanie, przyznaję się.
Jest przepyszna, także dzisiaj znowu jemy, jemy i jemy.
Generalnie mógłbym Wam powiedzieć ten przepis krok po kroku, ale raz, że to nie ma sensu, bo już jestem prawie w połowie robienia tego dania. I druga sprawa jest taka, że jak mi wyjdzie, to dam Wam Akisa. Akis to jest taki grecki kucharz, w sumie też Wam go udostępniałem kilkukrotnie już i on robi te dania najlepiej na świecie i robi też je po angielsku. Także możecie sobie wklikać po prostu w jego profil i znaleźć tam dania kuchni greckiej wszelakie. Dlatego ja się zabieram dalej do roboty, bo cebula pokrojona i zaraz będę płakał.
Farsz już jest gotowy, nawet udało mi się troszeczkę go posmakować i już to dobrze smakuje.
Tak to się prezentuje. Na końcu pomagamy naszemu farszowi, tak?
Farszu? <laughs> Nie, nie wiem.
Wspomagamy go oliwą, żeby się lepiej zapiekł nam w piekarniku i przechodzimy do naszych warzyw, gdzie również wspomagamy je oliwą, solą i pieprzem. Nie boimy się ich użyć. I co? Potem faszerujemy i do piekarnika.
Nadal mnie ciekawią te ziemniaki.
Wiesz, że mnie też? Nie wiem, bo jesteśmy aktualnie w połowie.
A może coś źle zrozumiałeś, to wcale nie były ziemniaki.
Nie. W połowie przepisu. Jak źle zrozumiem, to Ci powiem, ale chyba jeszcze na tyle dobrze grecki znam, bo wspomagam się greckim przepisem. I zaraz zobaczymy. Ej, teraz mnie przestraszyłaś tymi ziemniakami.
<laughs> No bo one cały czas leżą i co podchodzę do kuchni, pytam się, a co z ziemniakami, czy ci je obrać, czy coś? I cały czas mnie zwodzisz z nimi.
Zaraz będziemy to wiedzieć. Także tak, i farsz wygląda przepysznie i zawsze generalnie do farszu dawaliśmy fetę. Być może wy pamiętacie, co robiliście to razem ze mną. A teraz tej fety nie dajemy i dodajemy ją generalnie na koniec na talerz. Także let's go.
Do dzieła, bo wszystkie trzy jesteśmy bardzo głodne.
I moi drodzy, folią aluminiową obkładamy tackę i na 20-30 minut wsadzamy. Potem wyciągamy, ściągamy folię aluminiową, żeby od góry się ładnie przypiekły warzywa, czyli tak około godzinki musi być to w piekarniku.
Powiem ci, że wygląda to wybornie.
Tak, i pewnie jeszcze lepiej smakuje. Zaraz to zweryfikuje moja przyszła teściowa.
Ale jesteś szefem kuchni. <laughs>
I tak to, kochani, się finalnie prezentuje. Wydaje mi się, że podołałem zadaniu.
No, jestem z ciebie dumna, wygląda to bardzo ładnie i pewnie będzie bardzo dobre, także już się nie mogę doczekać i czy możemy jeść?
Tak. <laughs> Możemy.
<laughs> Mam wszystko, co trzeba posegregować, dużo rzeczy jest otwarte, więc oczywiście będę wybierać Wam takie, żeby były nówki, sztuki, żeby nikt nie powiedział, że rozdaję używane rzeczy, dlatego zabieram się za to i szykuję Wam paczuchę. I paczuszki przygotowane. Naprawdę tutaj znajdziecie wszystko, pomadki, podkłady. Oczywiście podkłady ciężko mi trafić Wam dobre kolory, no ale mam nadzieję, że jeżeli nie będzie pasowało to do osoby, która po prostu dostanie, to przekażę to dalej i w taki sposób po prostu nie będzie to leżało i się kurzyło, tylko ktoś sobie z tego skorzysta. Także mam nadzieję, że powędruje to w dobre ręce i po prostu ucieszycie się z takich mini prezencików i co najważniejsze, będziecie z tego korzystać. Jak nie wy, to wasi bliscy, komu po prostu przekażecie to dalej. Zobacz, jestem świętym Mikołajem.
Idę.
Przygotowałam 3 takie kartoniki świąteczne.
Co to mamy ciekawego?
Zobacz, żebyś byłbyś zadowolony.
Jesteś dla mnie?
No, są całe popakowane po brzegi te paczuszki, więc mam nadzieję, że będą fajne.
Mogę sobie powąchać tą perfumę?
Nie, no to jest specjalnie nieotwierana, żeby nie było, że macana czy coś, a ty chcesz teraz otwierać. Nie ma, zakaz. To jeszcze raz przypominam, że jeżeli taką paczuszkę chcecie zgarnąć, to po prostu skomentujcie ten film i ja 3 osoby wybiorę, do których to jak najszybciej powędruje. Ja zajmowałam się pakowaniem tego, przygotowaniem, a ty zajmiesz się wysyłką tych produktów. Będzie to na twojej głowie. Umowa stoi?
Umowa stoi, nie mam wyjścia teraz. <laughs> Wkopałaś.
<laughs> Przy kamerze musisz się zgodzić.
Wkopałaś mnie.
To umawiamy się ze wszystkimi tutaj, tak, że dajemy 3 dni na komentarze, żeby po prostu to nie trwało za długo i po 3 dniach odzywamy się do ludzi w komentarzu, prosząc o wiadomość prywatną, gdzie nam podeślą adres i od razu wysyłamy produkty.
Mhm. Mhm.
Będzie szybko, fajnie i przyjemnie.
Dobra.
A ja, kochani, się z Wami żegnam, jest u mnie jeszcze mama, jest siostra, więc lecę do nich, żeby jak najwięcej czasu spędzić wspólnie, bo zostało nam w sumie tylko kilka godzin razem, także żegnam się z Wami i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!
Pa!